Witam was bardzo serdecznie, stąd mistrzowski Gracz, wiem o tym, nie jestem uczesany, mam to w dupie generalnie, co myślicie na mnie ludzie, ale jedziemy z tematem. To będzie tym razem... Yy, pogadanka, tak? Pogadanka? Na temat moich waifu, bo dziś są walentynki, więc... Dziś są walentynki, więc... Yy, miłość zakochanych, nie? No to jedziemy z tematem, nie? Bo to trzeba, nie? No to jedziemy. Teraz jedziemy z intrem, cyk. Na samym wstępie chciałem powiedzieć, że to są e, specyficzne waifu. Ja wam za chwilę pokażę, co to za waifu. Pokażę wam niedługo. Pokażę wam. Zaraz, niedługo. Ale sami się powinni domyśleć. E, sami się powinniście domyśleć e, e, ten. Jakie to są waifu. Więc zrobię moje cięcie i jedziemy z koksem. Ogólnie możecie się zdziwić, że to są e, futrzane, fu, futrzane waifu, czyli fery. Ogólnie przyznaję się sam, jestem fery, ogólnie. Przyznaję się. Pierwsza moja waifu to jest po prostu Crystal, The Fox. Tak ona wygląda, mniej więcej. Z, e, z tego, tego. W chwilę wam pokażę lepsze zdjęcie, poczekajcie. Chyba że poczekajcie, chyba że pisze chcecie, że jestem sexy, no to wam, no to wam napiszę, nie? Jeżeli chcecie, nie? Patrzcie na to. No i patrzcie, nie? Normalnie... Normalnie idea ładna, nie? Po prostu ładna jest. Jak diabli. Poczekajcie, za chwilę wam pokażę wam w nowej karcie. O, czekajcie, nie tak. Poczekajcie, muszę to teraz wejść. Po prostu poczekajcie, zrobię to inaczej. Zrobię to, wejdę w tak. I wam pokażę zaraz pewne zdjęcie. O! Tak ona wygląda. To jest Star Foxa oczywiście postać. Miałem raz tak, że się w niej yy, bujałem za przeproszeniem. Miałem tak, że w wieku gimnazjalnym, jak ją zobaczyłem, to miałem takie, o, pierwsze wrażenie, że jest ładna, seksowna, nie wiecie o co chodzi, nie? Ale kurde, miło wrócić do tej postaci, bardzo miło wrócić do tej postaci, bardzo miło wrócić do tej postaci. Bardzo miło wrócić. To jest najlepsza waifu, którą bardzo chcia-, którą, którą bardzo, yy, no, jaką chciałem jaką mieć w życiu. Znaczy, nie o to mi chodzi, że wiecie, że, że e, chcę z nią romansować, że po prostu, wiecie, że po prostu gdyby istniała, to by istniała takie, takie futrzane kobiety, to bym wszystkie bym je wziął, złapał i wszystkie bym je, no wiadomo co zrobił, ale no kurde. Ale ładna jest, powiem ci szczerze, ale powiem wam szczerze, ładna jest i tyle wam powiedzieć. Więc y, pokażę wam teraz, y, a czekajcie, jeszcze coś wam powiem. E, czekajcie, co miałem powiedzieć.
Zabrakło mi słów. Że ona pojawiła się w Star Foxie Adventures, się pojawiła jako, jako premierę miała pierwsza, ale finalnie pojawi, ale, ale ten, ale na początku pojawiła się w grze Dinosaur Planet, co ciekawe. W takiej grze na Nintendo sześćdziesiąt cztery, która została anulowana przez wielu osób, została anulo-, przez, anulowana przez Nintendo, została anulowa-, anulowana. Ale ale, yy, faktycznie zostało tylko ten. No. Po prostu zostało anulowane, yy, ten Star Fox. Znaczy nie Star Fox, tylko yy, Dinosaur Planet, ale yy, dalsze koncepty zostały po prostu pozostałe. Zostały, po prostu te koncepty zostały. Teraz pokażę wam numer drugą, waifu numer dwa. Możecie się kuźwa zdziwić. Uwaga! Robimy małe cięcie na chwileczkę. Druga waifu to jest z takiej gry jak Okami Amaterasu, znaczy z, fu, z Okami, tak? Możecie zobaczyć, jaka ładna, seksowna, nie? Wejdę tutaj, wejdę tutaj, wam pokażę zaraz. Tylko nie wiem, czy to wyjdzie, skoczy wam samą pewnego wysokości. I miałem tak, że po prostu chciałem tą grę mieć, po prostu chciałem mieć Okami, po prostu, bo chciałem popatrzeć się na nią, tak? Raz tak mam, że jak widzę jakąś futrzaną waifu, to mam tak, że po prostu się na nią chcę patrzeć. Przez jakieś godzinę, dwie godziny, trzy godziny chcę się na nią patrzeć. I później, wiesz, sobie wyobrazić, kurde, jak ona jest całkowicie, no wiecie jaka, naga cały czas i sobie, kurde, no wiecie o co chodzi, nie? Kurde, normalnie, o Jezus Maria. No. Takie jaja, jak berety, nie? No. I ten, mm, jak to powiedzieć? Nie wiem, możecie wysłać nawet arty, możecie, możecie nawet wysyłać, kuźwa, do mnie. Z takimi, z takimi dziewuchami. Co wy na to? Wysyłajcie arty, ja wam podam wam maila, podam wam później. Gdzieś tam na społeczności podam wam maila potem swojego. Co wy chcecie? Może maila, może, może wysłać jakieś arty wysłacie mi, co wy na to? Ja pitole. A bym się śmiał, gdybyście arty wysłali mi. Ja pierdolę, ty. Ale jaja by były, kurde, ja. No ładna jest, no ładna, no. Ładna, takim swoim, takim fajnym ubranym, takim tym, no. Ubranym, kurde. Kurde, jak się nazywa. W swoim kostiumie kąpiel, stroju kąpielowym. Jezu, jakby takie dziewczyny żyły, to po prostu bym... No wiesz, co bym zrobił, no wiesz, co bym zrobił. Bym je złapał i kurde, bym je wszystkie, no powiedzmy je, no.
Yy, w ogóle tak szczerze, to taki akurat tutaj jest nawet, ale nie interesuje mnie to. Chyba że chcecie, żeby pokazywał taki akurat, co wy na to? Napiszcie w komentarzach. Ach, ale dobra, nie pokażę wam tak serio. Dobra, yy, kolejną waifu pokażę wam zaraz. Poczekajcie już moment. Dobra, druga, trzecia waifu, numer trzy. Trzecia waifu to może się zdziwić, ale to jest serii Sonika. Tyle wam powiem. To jest Blaze the Cat. Tak. To jest po prostu postać z serii Sonika. Poczekajcie, bo tu muszę wejść w... O. No, o, poczekajcie. To jest po prostu z Sonika, serii Sonika. Nie, po prostu tak chciałem po prostu i po prostu ja ją bardzo lubię, szanuję tą postać. Fajna jest ta postać. Fajna postać, polecam ją. Fajna postać. Żeby nieco, ale no, chyba się wszyscy w niej bujacie, co? Ja też się w niej bujałem, ale przyszedł mi hype przeszedł. Ogólnie ten z tymi waifu. Przyszedł mi, mi ten hype w ogóle na tą, na Blaze the Cat. No i mówię wam, ta postać pojawiła się w Sonicu Rushu, się pojawiła po raz pierwszy. I w komiksach się pojawiła ta postać. No, w komiksach po prostu. A jej koncepty, a jej koncepty yy, postaci to możecie zobaczyć na filmie, bo na filmie z tego, tego, yy, takiego youtubera napiszę sobie koncepty postaci z serii gier Sonika, coś takiego, nie? I z komiksów, nie? I tam jest od któregoś tam roku jakieś tam y, koncepty z różnych postaci, tak szczerze, coś oglądałem te koncepty i powiem szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem, że to, że to nie jest kurde Blaze. What the fuck w ogóle. Szczerze powiedziawszy. Dobra. Tak krótko mówiąc, jedziemy z kolejnym waifu. Eee, poczekajcie, włączę za chwilę wam ten cięcie zrobię małe. Kolejną postać to jest po prostu Pokémon, nie? To jest po prostu Miauskarada. Ale jak dodacie yy, te kobiece, jak dodacie kobiece, yy, poczekajcie, jak dodacie te kobiece yy, atrybu-, nie atrybuty, Boże. Mm, kobiece ciało to po prostu, o Jezus. To patrzcie teraz. To po prostu masakra. Poczekajcie. O, na przykład coś takiego. O, i teraz patrzcie. No, przypuśćmy na przykład, nie? Ja pierdykam. To jest chociara chodząca. Szczerze.
No, tą postać po prostu zobaczyłem tak z synacka, bo to po prostu tą postać e, zauważyłem, nie wiem, jak gdzieś... Ciężko stwierdzić w ogóle, tak szczerze powiedziawszy, ale powiem szczerze, że tą postać... E, bo nigdy, nigdy, nigdy nie byłem fanem kotowych post-, nigdy nie byłem fanem... E, nigdy nie byłem fanem e, ko-, koci, kocich Pokemonów kiedyś, ale e, jak zobaczyłem Oscara, to się wszystko kurwa zmieniło. Bez kitu. Tą postać szanuję, ale kurde, jak ja zobaczyłem, to kurde, po prostu tak pierdykłem, z, z ziemi pierdykłem, że ja pitole. Szczerze, wszystkie postaci widziałem na Rule cztery, więc proszę kurwa mnie nie oceniać, proszę, please. Szczerze. Ja pierdolę. Takie kociary, że ja pierdolę. No a serio mówię. Ja pierdolę. No i ten! Eee, mamy Pokémon Scarlet i nie ogrywam tylko Pokémon Scarlet, ale chcę komuś sprzedać, cholera jasna to. A, w razie czego e, te wszystkie Pokémony co mam, od D S-a do GameCube'a i różnych gier sprzedaję właśnie. Ogólnie. Mam, sprzedaję. Sprzedaję właśnie. A później coś wam za chwilę pokażę, za chwilę pół... A później wam coś pokażę, co ja kurde tu mam, bo mam dwie, mam dwa cośki dziwne. Mam dwa, mam dwa, mam dwie rzeczy fajne. Za chwilę wam pokażę, co to jest. Więc robimy cięcie małe. Żeby kolejną waifu wam pokazać. Kolejna waifu to jest smocza. Uwaga, mam fazę na smoczycę, na wilczycę, na wszystko mam fazy, kurde. Mam fazę na wszystkie, wszystkie dziewuchy. Wszystkie dziewuchy mam fazę. Więc uwaga. Mamy... No, Dragon Mind Szał z Yu-Gi-Oh! Po prostu. Yu-Gi-Oh! Chyba że poczekajcie, za chwilę wyszukam wam na A I. Za chwilę tam wyszukam zaraz. Eee... Nie wiem, czy to znajdę. Nie wiem, czy to znajdę, ale chyba nie znajdę tego. Nie znajdę tego. Ale było moje, gdzieś takie A I było rzucone. Ale tak ona wygląda. Wygląda nieciekawie, nie? Ale jak dodacie jej, jak dodacie jej kobiece, kobiece yy, sylwetkę, to o Jezus, kurde, jaka chociara. To o Jezus, po prostu ja mam fazę na smoczycę, mam fazę po prostu. Mam fazę. Ja po prostu, nie, była taka sytuacja, że grałem w Yu-Gi-Oh! Yy, mo...
Yy, Monster Duel, to się nazywało to, na Switchu. Grałem z kimś tam na online, nie, sobie gram, patrzę, grzywa tą, z, z, przepraszam, że pierłem, wzywa tą swoją, wzywa, z, oczywiście grały tym, oczywiście grał gościu y, z smoczymi pokojówkami grał, y, z, miał po prostu talię smoczych pokojówek, nie, potem nie, na przykład nie znałem się na Yu-Gi-Oh, ale później w jakimś czasie patrzę, wyzwał ją, i takie, jaka fajna, jaka zajebista, jaka zajebista. Ja tak, ja tak mówię, tak kurde, chcę ją mieć. I czekajcie, a nie, czekajcie, czy ja mam, czy ja mam nawet tą kartę? Czekajcie. Muszę ją zaraz znaleźć, bo mam tą kartę. Ogólnie, możecie się zdziwić. I ogólnie mam tą kartę. Mam tą kartę. Czajcie to? Mam tą kartę z Yu-Gi-Oh! Mam tą kartę. Mam tą kartę. Chciałem ją mieć w swojej talii. Więc wiecie, o co chodzi, nie? Ja pierdolę. O Jezus. Dobra. W każdym razie jedziemy z kolejną, ostatnią waifu tym razem, bo to troszkę zacznie troszkę się, troszkę e, trzeba się sprężyć, bo nie, po prostu się nie chcę sprężyć, po prostu jakoś mi się nie chce dzisiaj nagrywać, wiecie o co chodzi, tak, tak no hibi trawie nagrywałem po prostu, po prostu nagrywam tak po prostu, nagrywałem tak po prostu, znaczy chciało mi się nagrywać dzisiaj, ale mówię, no kurde, są, są walentynki, to szkoda coś, szkoda nie nagrywać, nie? To nagram coś wam i pokażę wam za chwileczkę coś. Zarąbistego wam pokażę. Zobaczcie się sami. I przed ostatnią, przed ostatnią waifu, bo to ostatni będzie chłop. Uwaga, będzie ostatni chłop. Ostatni będzie chłop, ale nie byle jaki chłop. Eee, to jest przed wami Nightles. Tak, mam fazę do lisic ogólnie, mam fazę do lisic. Czekajcie, szukam lepsze zdjęcie ogólnie, szukam. O. Mam taką fazę do lisic ogólnie, ja mam fazę do Pokemoni. Ja mam fazę do, do lisic bardziej, mam fazę, no... Mówię wam tak, mam fazę do lisic, wilczyc i chyba do kocic i do smoczyc chyba mam fazę. Serio mówię wam. Serio mówię wam. I po prostu, nie wiem, przeglądam sobie na Fandom Ferry, przeglądam sobie, kurde, jakieś tam dziewuchy, przeglądam, przeglądam, a potem patrzę na i teraz mówię, kuźwa, co to za poke... Mówię, co to jest? Potem patrzę, był jakiś Pokemon, dobra. Yy, I tak się zaczęła moja przygoda z Pokemonami. Tak szczerze powiedziawszy, że chciałem mieć futrzane, wszystkie waifu chciałem mieć futrzane, kuźwa. No.
Teraz, więc dlatego się przyznaję bez bicia, że ja jestem po prostu manak-, maniakiem, maniakiem włóczonych kobiet. Przyznaję się bez bicia. Ja po prostu jestem fair, przyznaję się i mam to granie gdzieś. X D. No po prostu. I zaczynamy od gościa, zaczynamy od, no jak to powiedzieć, senpaja? Nie no, senpaja to nie, bo to... Senpaja to jeszcze nie za bardzo, nie? Senpaja to nie, bo ku... Senpai to nie, bo to tak brzmi dosyć jak, wiecie, jakbym był kurde tym e, z takich japońskich szkół, że kuźwa jestem tym fembojem, coś takiego kurwa, chociaż nie jestem, nie jestem fembojem, ale kurwa nie, ja się w to nie bawię, nie, okej? Ja się w to nie bawię. Dobra, pokażę wam y, tego, y, nie waifu, jak to się nazywa inaczej, laifu? Yy, ha, harem, Boże. No, tego typa pokażę wam z, z tego, z, z którego się zabujałem przez przypadek. I są fajne te, no, fajne rzeczy. Możecie jebnąć śmiechem, ale zabujałem się w Anubisie. Tyle wam kuźwa powiem. Jeszcze tego femboju. No patrzcie na to. No patrzcie. Tu pisze femboy, nie? I patrzcie. Nawet tu mam zrobione przez A I. Yy, ten. Czekajcie. Lepsze zdjęcie pokażę. O! Patrzcie, jaki słodki pedałek. Lubię takich. Polecam Magda Gessler. <laughs> No patrzcie, no. Czekajcie, się załączyć się musi. Poczekajcie, bo to chamski internet jest. Ja pierdolę, czy to się odpali? No cóż, poczekamy sobie. Czekajcie, jak tam z internetem. A, dobrze. Ja pierdykam. No. Aha, nie mogę coś. Kurde, szkoda. No to czekajcie, zrobię inaczej. To jeszcze raz mogę? O. No. Taki fajny. Taki zajebisty, kurde. Sie... Dziewczyny, chcecie takiego? S takiego chcecie takiego senpaja dla was? Chcecie takiego senpaja? Ja bym go chciał, ja bym go... Nie powiem, co z nim zrobił. <laughs> Czekajcie, ktoś do mnie pisze chyba, ktoś do mnie pisze. A, to na grupę. Dobra, nieważne. <laughs> Dziewczyny, chcecie takiego senpaja, chcecie? Wiem, że... Wiem, że on chce...
No patrzcie, jaki zajebisty. Patrzcie, patrzcie, jaki uśmiechnięty. Patrzcie, jaki uśmiechnięty. Patrzcie, jaki uśmiechnięty. No patrzcie. Tak przy okazji zrobiłem go, a ja go zrobiłem, w razie czego. Zrobiłem go. <coughs> O Jezus, duszy się. No. To jest ten. Eee, ja się w nim zabujałem, bo przez przypadek wlazłem w takie A I i pisałem femboy, to wyskoczyło mi coś takiego, no i... No i... Miłość do niego jak diabli, kurwa, i chuj, jak diabli. Tak, możecie pisać, że jestem gejem, ale mam to wyjebane, kurwa. Ja mam wyjebane w to, kurwa, co piszecie, kurwa. I tak, i tak usuwam komentarze, kurde. Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam. Usuwam, usuwam, usuwam komentarze, usuwam i mam wywalone w to, kurde, w czapę. Oj tam, oj tam. Dobra, e, jedziemy teraz z czymś innym, bo teraz wam chcę pokazać coś zajebistego. Tylko czy to wam pokażę? Uwaga, możecie się zdziwić. Uwaga, możecie się zdziwić. Przed wami mam... Mam... Fursuit! Tak, mam fursuit, mogę go założyć. Patrzcie teraz. Nie wiem, czy to nie wiem, czy to założyć, ale założę wam, pokażę wam. O. Założę wam. O, przy, przy kamerze. O. I co? Zajebiście wyglądam czy chujowo? Jeżeli wam jeżeli powiem przecież, że chujowo, to was zabiję, kuźwa. Zastrzelę was karabinu, zastrzelę was. No. Tak wyglądam. Wyfirysujcie. W razie W. No. W ogóle mam dwa fursuity. Ten. Jeszcze mam tę inną maskę jeszcze mam, tylko tą, tego fursuita kupiłem w, w tym. W Indecie kupiłem go ogólnie. Tak szczerze powiedziawszy, kupiłem go w Indecie go kupiłem. A jeszcze mam y, drugi jeszcze mam, ale to jest dla mnie dosyć za mały. Bo mam y, tą dinomaskę mam ogólnie. Znaczy czego? I powinien zmienić sobie nazwę na... Y, o kurwa, włosy. Na Futrzany Gamer, ale się zastanawiam właśnie nad tym, właśnie się zastanawiam właśnie nad tym. X D. Więc to jestem, w stu procentach jestem furasem, więc siema mordy, elo. Elo.